Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji. Dzisiaj odpowiem na pytanie, dlaczego burczy nam w brzuchu? Postaram się wyjaśnić, czym są borborygmy. Tak, naprawdę istnieje taki termin i dlaczego każdy z nas je od czasu do czasu słyszy. Borborygmy to jedno z tych fascynujących słów, które pacjenci czują, ale nie znają ich nazwy. Borborygmy to medyczna nazwa na burczenie w brzuchu. Dlaczego brzuch potrafi gadać? Co oznaczają te dziwne dźwięki? Burczenie, bulgotanie, przelewanie. Czy to coś groźnego? Spokojnie. Burczenie w brzuchu to jest fizjologia. Natomiast brak odgłosów perystaltycznych to patologia, która wskazuje na niedrożność jelit. Słowo borborygmy, podobnie jak wiele innych terminów medycznych, pochodzi z łaciny i greki. Liczba pojedyncza brzmi borborygmus. W użyciu są dwie formy liczby mnogiej: borborygmi i borborygmy. Borborygmy to dźwięki wydawane przez pracujące jelita, które powstają, gdy jelita przesuwają jedzenie i płyny, a razem z nimi także gazy. To zupełnie normalny objaw pracy jelit. Gazy jelitowe plus płyny jelitowe plus perystaltyka jelit równa się burczenie w brzuchu. Każdy to ma. Lekarz medycyny może osłuchiwać te odgłosy jelitowe za pomocą stetoskopu, ale mogą być one wystarczająco słyszalne gołym uchem, gdy płyn i gaz przemieszczają się w jelitach. Kiedy borborygmy się nasilają? W przypadku głodu, stresu, spożywania napojów gazowanych, spożywania diety bogatej w błonnik, ale również w przypadku nietolerancji pokarmowych czy I B S.
Głośniejsze burczenie może wystąpić, gdy osoba jest głodna. Dźwięk powietrza przemieszczającego się w świetle żołądka jest wzmacniany przez pustą przestrzeń. Burczenie w brzuchu może pojawić się również w dalszych odcinkach przewodu pokarmowego, gdy podczas mówienia, jedzenia i picia połykane jest powietrze. Zjawisko to występuje u większości osób i jest normalne. Burczenie w brzuchu może również wystąpić z powodu przemieszczania się dwutlenku węgla przez żołądek i jelita po spożyciu napojów gazowanych. Co pomaga, gdy burczy w brzuchu? Burczenie w brzuchu, czyli borborygmy, to zjawisko fizjologiczne. Ale gdy staje się uciążliwe, warto wiedzieć, jak sobie pomóc. Po pierwsze, jedz regularnie i spokojnie. Głód nasila aktywność jelit, stąd burczenie. A więc nie omijaj posiłków, jedz powoli i w ciszy. To pozwala układowi pokarmowemu pracować rytmicznie. Po drugie, unikaj produktów gazotwórczych, takich jak napoje gazowane, kapusta, fasola, cebula, a także żucie gumy mogą zwiększać ilość gazów w jelitach. Warto obserwować, co ci szkodzi. Po trzecie, ogranicz stres. Stres wpływa na perystaltykę jelit. Czasem brzuch gada z nerwów, dosłownie. W przypadku nadmiaru stresu warto stosować techniki oddechowe, aktywność fizyczną, dobry sen i w końcu spokojne tempo dnia mają znaczenie w redukcji stresu. Po czwarte, dbaj o florę jelitową. Probiotyki z jogurtów, kiszonek, suplementów mają znaczenie w prawidłowym funkcjonowaniu przewodu pokarmowego. Mogą również pomóc w przypadku I B S czy po antybiotykoterapii.
Zdrowa flora jelitowa to Twój naturalny tłumik. Kiedy do lekarza? Jeśli burczeniu brzucha towarzyszą bóle brzucha, biegunki, wzdęcia, utrata masy ciała, należy szukać pomocy u lekarza celem zdiagnozowania przyczyny. Przyczyną takich objawów mogą być nietolerancja laktozy lub glutenu, nadwrażliwości takie jak I B S, czyli zespół jelita drażliwego, alergie pokarmowe, u dzieci najczęstsze alergie na białko mleka krowiego i na białko jaja kurzego, u dorosłych alergie na orzechy i owoce morza. I w końcu stany zapalne jelita cienkiego lub grubego, z którymi mamy do czynienia w przypadku choroby Leśniowskiego Crohna i wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. To tyle na temat fizjologii, jaką jest burczenie w brzuchu. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie. Życzę tradycyjnie zdrowia i do usłyszenia.